Miejsce czwarte Patryk Wiśnicki.
I idź mogę tam poprosić, żeby imię zmienili. Idź, no poproś, żeby imię zmienili.
Obok. No ale, nie, obok.
Dadzą.
No tu. Nie, nie patrz, o tam, gdzie... Miejsce trzecie zajął Marcel Kuc. Wcale nie jest cienias. Miejsce drugie Igor Droż... Drożyński. I miejsce pierwsze zwycięzca tej kategorii Janek Skarysz. Andrzeja Surmacza poproszę na chwilkę tutaj. Andrzej, chodź na chwilkę.
Chłopaki, patrzymy tutaj do zdjęcia. Marcelek! Tutaj popatrz.
A szybko otwierz mi to, bo to mi zaleją. A Karola, szybko.
Czekajcie, ej,
Chodź.
Kacper, chodź tu szybko. Kacper, tu.
Igor! Igor, chodź!
Dobra.
Dobra.
Podobało się?